Obudziły się rośliny i zaczęły się powroty ptaków. Niestety to jeszcze nie koniec zimy, więc pytamy, jak przyroda przetrwa lutowe przedwiośnie. Agnieszka Molenda.
Porannej toalecie dwóch bieszczadzkich sóweczek towarzyszy koncert. W kolejnych dniach będzie głośniej, choć zgodnie z przysłowiem jedna jaskółka wiosny nie czyni, to pierwsze żerujące żurawie mogą być jej zapowiedzią.
To, że one przyleciały z południa Europy, no to jest rzeczywiście e, zwiastun tego, że idzie ku dobremu.